Ser jest najlepszym produktem na kanapkę, jest wspaniały i różnorodny. Ale jak rozpoczęła się jego historia i gdzie go produkowano? Dowiecie się dzisiaj w historii regionalnej. Ser rozpoczęto produkować około 7000 lat przed naszą erą na terenie Kujaw i Pomorza, gdzie znaleziono ceramiczne naczynia z jego pozostałościami.
Ty, Staszek, to ja ci umyję te gary. Nie, jak takie w przyszłości głupki znajdą, to będą się cieszyć.
W starożytności Egipt, Mezopotamia, Grecja i Rzym też tworzyli własne sery, a nawet czasem udoskonalali je. W starożytnym Rzymie udoskonalano techniki serowskie, dzięki którym tworzono nowe sery, takie jak na przykład Pecorino Romano.
Jutro Galia, pojutrze Germania, a dzisiaj ser.
W Egipcie ser przedstawiano na muralach. Był ważnym produktem spożywczym, a nawet przypisywano mu właściwości lecznicze.
Zachorował faraon, co mamy mu podać? Dajcie mu sera, on mu pomoże.
W Grecji o serze są wzmianki w Odysei, a także w odkryciach Arystotelesa. Najpopularniejszym serem wtedy był ser typu fety. Na początku filmu powiedziałem, że ser zaczęto produkować w Polsce. Niestety to nie jest prawda. Rozpoczęto go produkować w Mezopotamii około 10 tysięcy lat przed naszą erą. Stanowił on dużą część tamtych diet, ale zaskakująco był bardzo luksusowy.
Jeden plaster sera? Za 500 litrów zboża? Co mogę poradzić? Tak inflacja działa.
W średniowieczu wytwarzali je mnisi i nazywali je na cześć swoich klasztorów.
Panie Boże, pobłogosław.
Ser był wtedy używany do płacenia danin, ale też jako po prostu zwykły środek płatniczy. W Polsce sery zaczęły być popularne dzięki klasztorom cysterskim, takim jak w Jędrzejowie, pod Oliwą, pod Krakowem czy w Mogile. W późnym średniowieczu zaczęły być popularne takie sery jak edam, parmezan czy brie. Ser, który w czasach rzymskich był rarytasem, w nowożytności stał się popularny i powszechny. Kluczowym momentem w rozwoju serostwa okazała się rewolucja przemysłowa, dzięki której stał się tańszy i łatwiejszy w produkcji. Na koniec wróćmy do Polski, gdzie Polacy pokochali ser i używają go do różnych dań i potraw. Tak jak widzicie, historia sera jest długa i towarzyszył nam od samego początku. Ja teraz idę zjeść ser, a wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku Historii Regionalnej.